Hej. No. Cześć Karol.
Cześć.
Pokaż co masz pod koszulką.
Nie?
Nic.
A szatan pozdrawiam Edycie.
Cześć owca. Jesteś w telewizji.
Ja coś chciałem zapytać.
A tu jest nasza pani wychowawczyni szanowna, pani Katarzyna Ziaja, a tu Olek.
Ja jestem Olek, tak. Klasy pierwszej E. I my chcieliśmy właśnie pokazać naszą kanciapę muzyczną, w której puszczałem muzykę dla całej szkoły. Więc Bartku, zapraszam za mną. Zabieram kolegów.
Oddaj to!
Co się teraz dzieje? Dobrze, dobrze, dobrze. Tak?
Nie, przystojniak.
Mamy wszystkich najlepszych aktorów mamy. Tak, to jest nasz korytarz piękny.
Tak naprawdę to tamtą część się wytnie i nie tego.
Ale ty szkoły nie pokazujesz, tylko kanciapę.
No pokaż tutaj piękne te.
Więc witajcie w naszej bajce. Słoń zagra na fujarce. Tak? Witamy. To jest Jolanta, Jola. Zapraszamy do Jolanty.
Jaka ja?
Jolanta Kanciapa. Nasza przyjaciółka. Więc tak, zaczynając okno, tak, piękne patio nasze, bloki. W tych blokach słychać naszą muzykę. Proszę, to jest nasza kanciapa. Tu jest komputer. Chodźcie tutaj do środka, chodźcie, chodźcie.
Tylko że trzeba by było zaangażować całą szkołę. Albo nie.
No, to możemy potem jeszcze na kiedyś na przerwie, jak się bawię, jak puścimy jakiegoś bita fajnego.
Nie.
No, Bartku. Hello, tak, to my jesteśmy ekipą, która tutaj puszcza muzykę. Ty też tu czasami jesteś.
No.
To jest Bartosz, tak. To jest Bartosz. No, to jest wielka orkiestra, wspieramy ją. No i generalnie puszczamy muzykę dla szkoły. Taką, jaką kto lubi. I to jest nasze zajęcie. I dobrze się z tym bawimy. Przypominam, jesteśmy klasą pierwszą E. Dobra.
Europejską.
Co jeszcze możemy powiedzieć? Tak, jesteśmy klasą europejską.
A powiedz coś o sobie może.
Coś o sobie co mogę powiedzieć?
Nie, to ja o nim opowiem. Jest duży i niestety jest dość cienki z różnych przedmiotów, ale jest fajny chłopak.
No, niestety. No, to samo mogę powiedzieć. O nie, Karol się lepiej uczy ode mnie, ale też jest fajny chłopak.
Myślę, że oby zdał, oby zdał.
No.
A tutaj nasza przewodnicząca w sumie Rabia.
Generalnie. W sumie przewodnicząca, tak.
No, fajna w niej w ogóle.
Nazywa się Kasia. Trzymaj. Kasia jest tutaj szefową. Rządzi w naszej kanciapie. Jolancie.
Idziemy
Proszę, sala 42 jeszcze. To jest numer 42. Najwspanialsza sala od historii.
Z wizytą w krainie gumisi. Odcinek pierwszy.
Wyprostuj kamerę.
No to gumisie są. Tak, witamy w krainie gumisi. Przywitajcie się ze mną. Cześć! <laughs> Dobrze, gumisie są zawsze bardzo szczęśliwe. Oto wódz. Wodzu! O. <laughs> Ona nie jest wodzem, prawdziwy wódz właśnie walczy z tymi.
A ty się nagrywa?
Z muchomorkami walczy teraz. No i to jest zastępca.
O, weź coś nakręć o mnie.
Grałem wojownikiem i walczę z kitowcami z podstępną Ritą.
Ej, ja chcę. Olek. Olek, ja chcę.
No.
Cześć, jestem Bartek. Szukam ładnej i przystojnej dziewczyny.
Dobra, dobra.
Może będziesz moją wybranką serca.
Ściągnij majtki,
Jadę z Kasią na Openera.
ściągnij majtki.
Fajny.
Dobrze, dziękuję za materiał.
A ja ją kocham.
O, pokaż swoją dziewczynę. To jest dziewczyna Bartka. Ja są bardzo szczęśliwi. Ślub za 3 lata, tak. <laughs> Okej, ja zaraz ćwiczę, tak. Kręcę materiał.
Patrz na to!
<laughs> Dźwiękowy, tak.
Cześć!
No, nadawać dźwięki.
Cześć! Dobrze!
<laughs>
Tylko weź go Weź to wyłączaj jak wyłącz.
A weź nas Olga nagraj. My staniemy we trzech i zaczniemy jakąś melodię grać.
I tak po prostu? Was kręci już?
No, dawaj, dawaj. Jazda!
Nie, nie, ja tego nie robię. Dawaj!
No!
Dawaj, czarnuchu!
Techno!
Ale was kręci cały czas, więc...
Dobra, uśmiechnij się do kamery.
O was?
Jesteśmy klasą, która bardzo się kocha. Na przykład Pela jest moją miłością.
Ja miałam dzisiaj z nim sen naprawdę, on był strasznie erotyczny.
A ja z nią.
Ale to jest naprawdę, miałam z nią sen. Ładnie się wygląda.
Podaną klasą. Nie, ale dawaj, stań sobie. Oto jest Pela, która gra panią Dulską. W przedstawieniu.
A to jest mój mąż, który mnie zdradził.
A ja jestem jej mężem. Niedoszłym.
I to na przekręcie, tak? Tak.
Tak.
No się
W 17 LO wystawiają sztukę pod tytułem Moralność Pani Dulskiej.
Dzisiaj można przyjść. I wygrają.
Tak. Można przyjść dzisiaj, tak? I wiadomo, że wygrają. Bo jesteśmy <laughs> bardzo utalentowaną klasą.
I proszę wsiąść.
A to jest Bartosz. To było z kamerą wśród zwierząt albo w krainie Gumisi.
Brawo! Wygraliśmy!